Hej, witam Cię serdecznie na podsumowaniu czwartkowej sesji. Zobaczmy, co się dzieje w tym momencie na rynku światowym, zobaczymy, co się dzieje na rynku krypto i tradycyjnie dokonamy podsumowania tego, co się wydarzyło na warszawskim parkiecie. Przed trzema wiedźmami pewnie trochę się wydarzyło. Zobaczymy zaraz, co oczywiście tam miało miejsce. Jeżeli tematyka podsumowania Cię interesuje, to zapraszam do pozostania ze mną. Jeżeli zostajesz, to pamiętaj o formie podziękowania dla mnie za czas i materiał, jaki specjalnie dla Ciebie przygotowuję. Wystarczy, że rzucisz łapę w górę i komentarz, a dla wszystkich nowych widzów, których tematyka zainteresuje, zapraszam do subskrypcji i dzwoneczka. I przechodzimy od razu do konkretów. Zacznijmy od informacji, które napłynęły ze świata. Jak czwartek, no to wiadomo, że nie może zabraknąć informacji z amerykańskiego rynku pracy, bo widzimy, że liczba amerykańskich bezrobotnych zaskoczyła ekonomistów. Poprzedni tydzień w USA przyniósł 1,5 miliona wniosków o zasiłek dla bezrobotnych. Choć z tygodnia na tydzień odczyty te są coraz niższe, to jednak najnowsze dane okazały się wyraźnie gorsze od oczekiwań analityków. I zerknijmy na wykres. Tutaj mamy ładnie to przedstawione. Widzimy, że no, z tygodnia na tydzień rzeczywiście coraz ich mniej, ale cały czas jest wysoko. I lecimy dalej. Informacje ze świata. Największy spadek PKB Nowej Zelandii od 29 lat. Gospodarka Nowej Zelandii skurczyła się o 1,6% w ciągu pierwszych 3 miesięcy bieżącego roku w stosunku do poprzedniego kwartału. Wynika z oficjalnych danych opublikowanych w czwartek. To największy spadek PKB od 29 lat. I lecimy dalej. Szwajcarzy nadal będą interweniować na franku. Stopy rekordowo ujemne. Szwajcarski Bank Narodowy nie zdecydował się na zmianę polityki monetarnej. W okresie najgłębszej recesji od 45 lat Szwajcaria i tak wchodzi z najbardziej ujemną na świecie stopą procentową. Stopa oprocentowania depozytów pozostała bez zmian i wynosi minus 0,75%. Taki stan utrzymuje się w Szwajcarii od stycznia 2015 roku. Żaden inny kraj na świecie nie ma tak niskiej krótkoterminowej stopy procentowej. I lecimy dalej. Gra 11-bit Studio This War of Mine w kanonie lektur nieobowiązkowych. I jak widzimy, tutaj mamy wypowiedź premiera i zobaczmy, co on tutaj ciekawego powiedział. Morawiecki stwierdził, że studia gamingowe takie jak 11-bit Studio to oczka w głowie polskiej gospodarki i to był dosyć ciekawy cytat. Poprzez włączanie gier również do systemu szeroko rozumianej edukacji będziemy w stanie poszerzyć granice naszej wyobraźni, a przez to również wnieść coś nowego do kultury nie tylko Polski, ale kultury całego świata, dodał Morawiecki. No, przyklaskujemy, zobaczymy, jak to się odbiło dzisiaj na kursie oczywiście 11-bit i co tutaj ciekawego mamy. Przybywa zawieszonych firm. Choć tarcza antykryzysowa miała uchronić miejsca pracy i pozwolić utrzymać firmy w czasie pandemii, ostatnie dane Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej sprowadzają na ziemię. Tylko w kwietniu 2020 roku zawieszono prawie 24 tysiące firm. Tu jest bardzo ciekawe zestawienie, możesz sobie od razu szybko zorientować się, jak to wyglądało w marcu ubiegłego roku i w kwietniu w stosunku do obecnego czasu, czyli widzimy, że ile mamy wznowienia działalności gospodarczej, zakończenia działalności gospodarczej, założenia działalności gospodarczej oraz zawieszenia działalności gospodarczej. Tego już nie będę czytywał, możesz sobie za chwilę zatrzymać i zobaczyć tak naprawdę, jaka jest skala. Lecimy dalej.
Ceny mieszkań będą spadać 5-7% rocznie do końca 2020 roku. Tak twierdzi jedna z firm doradczych. Tak jak widzisz, zobaczmy, co tam ciekawego. Firma spodziewa się, że odbicie rynku mieszkaniowego może nastąpić na przełomie 2022-2023, a jeżeli chodzi o jakieś większe, zobaczmy, jest jakieś info odnośnie głębszego spadku? Nie, czyli mamy, to jest 5-7 rocznie. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie i lecimy dalej. Fatalne dane z rynku pracy. Odmrożenie nie pomogło. Maj przyniósł trzeci z rzędu spadek zatrudnienia w sektorze przedsiębiorstw. Skala redukcji etatów okazała się znacząco głębsza od oczekiwań. To jest przejawem recesji wywołanej marcowo-kwietniowym zamknięciem gospodarki przez rząd. Liczba zatrudnionych w sektorze przedsiębiorstw w maju wyniosła <clears throat> 6173 i była o 84,9 tysiąca niższa niż miesiąc wcześniej. <clears throat> Wynika z danych Głównego Urzędu Statystycznego. To drugi najgorszy odczyt po <clears throat> 2005 roku. Roczna dynamika zatrudnienia wyniosła minus 3,2% rok do roku i była znacznie niższa od oczekiwanego przez ekonomistów minus 2,6%. No widzimy to oczywiście na wykresie, jakie mamy to tąpnięcie i lecimy dalej. Aż mi gardło wysiada. Tesco wycofuje się z Polski, przejmie go właściciel Netto. To taką informację Ci newsa zostawiłem i lecimy dalej. Banki podnoszą opłaty. W maju wzrosły o 40% rok do roku. Mówimy o tym cały czas, dokonując przeglądów bankowych, czy też podsumowań sesji, że banki na pewno sobie poradzą, bo po prostu przerzucą tam, gdzie nie zarobią. Koszty będą większe dla konsumenta, dla klienta i wiadomo, że i tak, i tak bilans ma się spiąć i widzimy, że pandemia szkodnika i niskie stopy procentowe powodują wzrost cen usług bankowych. Z najnowszych danych GUS wynika, że w maju 2020 roku usługi bankowe zdrożały o 40% w ujęciu rok do roku. Wiele wskazuje na to, że nadciąga fala podwyżek. Zapłacimy więcej za konta i karty. I tutaj oczywiście mamy konkretne również przykłady. Możesz się z tym na spokojnie zapoznać, bo co po niektóre naprawdę są dosyć spektakularne i to wzrosty są bardzo konkretne. Na przykład są duble. Popatrz, tutaj za przelewy było 10 zł, jest teraz było po 5, czy na przykład no po prostu zdublowane są wartości, możesz na parkierze sobie z tym się zapoznać na spokojnie, czyli no banki będą szukać źródełka przychodów w kieszeniach swoich klientów. Od 1 lipca LOT uruchamia połączenia europejskie. A skoro LOT uruchamia połączenia europejskie, a no wiadomo, Skarb Państwa, no to myślę, że raczej już nie powinno być żadnych dziwnych obostrzeń. Od początku lipca narodowy przewoźnik uruchamia połączenia międzynarodowe, które obejmą 20 europejskich miast. Bilety trafią do sprzedaży od 18 czerwca i zobaczmy, gdzie to będziemy latać. Jak widzimy, tutaj mamy miasta, które są wymienione w konkretne państwa, czyli jeżeli się wybierasz i chcesz polecieć lotem, no to już wiesz, gdzie tak naprawdę będzie można się udać właśnie tą linią lotniczą. I lecimy dalej. Rusza wyścig o widza kinowych multiplexów. I kiedy te kina otwierają się dla wszystkich fanów i kinomaniaków? Jak widzimy, tak, 19 czerwca Drugi będzie otwierało się Multikino, potem mamy Cinema, będzie się otwierało 3 lipca i również będzie się otwierał Helios. No, zobaczymy, jakie będą premiery i lecimy dalej. To była informacja, która dzisiaj no, wstrząsnęła spółkami energetycznymi. Aktywa węglowe wydzielone z grup energetycznych. Czyli to jest oczywiście wypowiedź Sasina. Ministerstwo Aktywów Państwowych ocenia pozytywnie pomysł wydzielenia aktywów węglowych z grup energetycznych. Poinformował w czwartek wicepremier i minister aktywów państwowych Jacek Sasin. No i to informacja oczywiście co spowodowała? Popatrz, wystrzał na PGE, przepiękny, akurat tu jest na screenie ujęty, czy również wystrzał na Tauronie. Tutaj akurat go nie ma, ale zaraz zobaczymy na podsumowaniu, jak się finalnie oczywiście sesja zakończyła. I na koniec właśnie PGE uruchomi wkrótce dwie farmy wiatrowe. Jak widzimy, Polska Grupa Energetyczna otworzy wkrótce dwie farmy wiatrowe. W powiecie Kamień Pomorski ruszy 33 wiatraki o mocy 2 MW, natomiast w powiacie Gryfice 10 wiatraków o mocy 2,2 MW, podała spółka na Twitterze. Bardzo ciekawe. Zobaczymy oczywiście, czy też taki news wspomożony przez informacje z rządu również spowodował spompowanie na PG, a na pewno tak. I lecimy teraz, zerknijmy na świat, co się ciekawego dzieje, a widzimy, że ropa zbliża się do zakresu górnego tutaj ograniczenia swojego boksu, który tutaj utworzyła, czyli cały czas panowie mają ochotę być może przetestować poprzednie wybicie, a w konsekwencji, jak już oczywiście je rozjadą i paliwo na to pomoże, no to dojścia i zamknięcia w końcu tej luki wywołanej tym krachem pamiętnym na ropie, a jeżeli nie i zabraknie im paliwa, to niestety prawdopodobnie mogą testować jeszcze raz poprzednie dołki. I lecimy dalej na DAX-ie. DAX dzisiaj, no widzimy, że w totalnej niepewności jak na razie, chociaż sesja cały czas trwa, 12 307 punktów. Zobaczmy, czy Stany, no Stany już wyciągają, mieli oczywiście tąpnięcie 3105 punktów w tym momencie, ale już powoli cisną do góry. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, również powoli ciśnie do góry 9988 punktów i wczoraj już byli bardzo blisko tego, żeby ponownie zbliżyć się do swoich szczytów. Jeżeli chodzi o srebro, to dzisiaj w korekcie 17 dolarów 36 centów za uncję. Złoto również dzisiaj spada 1720 dolarów za uncję. Jeżeli chodzi o waluty do złotówki, to mamy odwrót, złotówka nam się dzisiaj umacnia, 4 zł 16 za franka, euro dzisiaj 4,44, dzisiaj dolar 3,96 w zawieszeniu, czyli widzimy, że no dzisiejszy dzień należy do złotówki. Jeżeli chodzi o WIG20, zaraz w szczegółach go zobaczymy, ale cały czas idzie nam tutaj bokiem. I zerknijmy jeszcze na DAX-a w szczegółach, żebyśmy wiedzieli, które spółki dzisiaj tak mocno nim szarpią. Tutaj mamy BASF numerem 1, tu mamy wzrosty, tu mamy wartości punktowe, jak widzimy, a popatrz na to, Wiesz, znasz w ogóle tą spółkę, to możesz dać w komentarzu, co tam się w ogóle wydarzyło, że mamy aż tak drastyczne zejście na tej spółce i to spółce, która wchodzi w skład DAX-a, no to nie można przejść obok tego obojętnie. I lecimy oczywiście z indeksem strachu na gamingu 40, na gamingu mówię, na krypto oczywiście. Pamiętaj, o 21 poświęcimy na to osobny materiał. 40 indeks strachu. Bitcoin dzisiaj kosztuje 9433 dolary za sztukę i popatrz, mamy marazm, jeżeli chodzi o topową dziesiątkę, nic praktycznie ciekawego się nie dzieje, ewidentnie branża jak gdyby się zatrzymała. Gaming, tutaj mówię cały czas mi gaming, widzisz, wchodzi. Mówię oczywiście o krypto. Aave 12% do góry, 9,57 Hyperion, Hedera 9,34. No mamy troszkę wzrostów na altach, jak duże to oczywiście poświęcimy na to osobny materiał. Zobaczmy na spadki tak na szybko, tylko żebyśmy mieli tutaj pogląd. Flexacoin obrywa 25%, Digibate 12, 7,5 Zilliqa i to są te największe spadki. Sama dominacja Bitcoina dzisiaj 65%, a jak jeszcze nie masz i nie uczestniczysz w tym rynku, to pomyśl o tym, warto założyć sobie rachunek. Tu masz BitBaya, tu masz Binance'a i te dwie giełdy dają Ci ekspozycję już naprawdę na, można powiedzieć, cały świat i cały wybór, jeżeli chodzi o rynek krypto. Jeżeli chodzi, jeszcze mam tutaj społeczność, kartę, pamiętaj, w czwartek zawsze uruchamiam oczywiście głosowanie. Możesz sobie oddać głos na spółkę zagraniczną, a w sumie to dwie, które się pojawią w najbliższym przeglądzie na weekendzie. Widzimy, że no Tesla na prowadzeniu 39%, potem mamy Exxon 21%, Mastercard dosyć wysoko 21%, Citigroup, który się nie załapał ostatnio, ale był wysoko, no teraz się nie cieszy powodzeniem. JP Morgan również się znalazł w naszym tutaj ankiecie. Jeżeli chcesz oddać swój głos, to zapraszam na kartę społeczność, oddaj i zdecyduj o tym, które dwie spółki zobaczysz w moim nagraniu w najbliższy weekend. I przechodzimy teraz do tego, co się wydarzyło na rynku polskim. Podsumujmy to, zobaczmy, co się ciekawego dzieje. Oczywiście, jeżeli chcesz coś dodać na hity New Connectów, pisz w komentarzu, aktualizuję to i oczywiście ostatnie zgłoszenia również są dodane. Chcesz na szybki podgląd listy YouTube'a, również możesz dorzucić, czy na produkcję podstawową. I popatrzmy, jak to w szczegółach oczywiście wygląda. Dzisiaj ciasteczka się obudziły znów i wykręciły 13,5% do góry, Harper 5,8% do góry, potem nieznacznie powyżej zera Żywiec, Delko i Wawel, a na minusie mamy GL Cosmet, który obrywa blisko 7%, Boruta ponad procent i PCC Exo również. Liderzy obrotu to Harper, 4 ponad miliony, to o czym świadczy prawie bańkę 300 GL Cosmet. To też bardzo ciekawy obrót. Jeżeli chodzi o 11bit, to tutaj mamy Altusa, który wykręcił kolejne procenty do przodu, 5,74 Trakcja, 3,67 Sonel, 2,13, a na minusie mamy Serinusa 4,76, Rubicon 3,21 czy Elkop 3%. Liderzy obrotu to dzisiaj Trakcja 2,5 miliona, no i 3% do góry. I jeżeli chodzi o listę Hitów New Connectu z ubiegłego tygodnia. Cambridge bez zmian, nic się nie dzieje. Menica za to oberwała 1,27. Jeżeli chodzi o hity New Connectu z tego tygodnia już, bo lista nam troszkę urosła, zobaczmy, co tutaj rekordziści nam dzisiaj zaprezentowali. Telgam dzisiaj ładnie o 20% do góry, Digital 8,89, Termo 5,54 ostatecznie, ale tu jest taka mielonka. Panowie tutaj sobie wydzierają akcję z jednej ręki do drugiej. Niezła tutaj jest akcja. Kubik 4,18 do przodu, Premium 4,18, Remel Solar 2,68, a na minusie mamy CBA 15%, Inogin traci 4,65, Astro 4,31. Liderzy obrotu dziś to Inogin, Bańka 100 czy 844 tysiące na Premium. Jeżeli chodzi o tutaj w grupach mamy pogromców, zobaczmy. DataWalk dzisiaj 10% do góry, Biomet Lublin 7,82, bardzo ładnie. Biomet już od przyszłego tygodnia znajdzie się w tutaj WIG-u 40, tak więc zmiana indeksu. Jutro na Twitterze wrzucę dokładnie, które to są spółki. Chyba jeszcze Mercator chyba kojarzę, że też będzie wchodził do mWIG-u 40, ale jeszcze to oczywiście zweryfikuję. Jutro na Twitterze podam dokładnie, jakie są zmiany w indeksach właśnie od przyszłego tygodnia. MBF Grupa 3,92, a na minusie mamy Blirt 5,21, Inogin 4,65 i Farmenę 4,63. Biomet Lublin liderem dzisiejszego obrotu, naprawdę kosmiczne obroty, ponad 19 milionów, Mercator 6 milionów, 3 miliony CN Pharma, DataWalk 2,800, ponad bańkę Inogin i Neuka. Jeżeli chodzi o WIG budownictwo, zobaczmy, Pozbud 15% i pół do góry, pięknie D. Potem mamy Dekpol prawie 7%, Mostal 6,90, Trakcja 3,67, Mirbud 3,18. To są te największe wzrosty w tym indeksie. Zobaczmy na to, co się dzieje z drugiej strony, czy największe spadki. CNT obrywa 5,88, Remek 5,21, Budimex 3,06. Jeżeli chodzi o obroty, to dzisiaj liderem Budimex 6,7 milionów 600, 2,5 miliona Trakcja i Rafako Bańkę 100. Jeżeli chodzi o nieruchomości, zerknijmy. Pierwsza ta spółka 7% na plusie, MLP Grupa 5,23, potem mamy kolejną 4% na plusie i zerknijmy sobie niżej. Na minusie mamy Plaza 9,32, na minusie Alta 4,73, Triton 7,368 w obrotach, GTC liderem 298 tysięcy. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, to tutaj dzisiaj Kaspar rozgrywany był bardzo mocnie. Widzimy, że obrotu nie było, ale urósł o 41%. Potem mamy City 9,89, Kompap 5,97, piąteczkę mamy na Hortico, Novita 4,10. Zerknijmy sobie, co dzisiaj inwestorzy oddawali, jeżeli chodzi o spółki dywidendowe. Budimex 3% w dół, Krka 2,31, Asseco SE 2% i 2% Autogaz. Liderzy dzisiejszego obrotu w tym zestawieniu to oczywiście Orlen 104 miliony, obrywa dzisiaj Dziesiątki, Lotos 38 czy PGNiG 12. Po odcięciu mamy Unimot i Lenę, które dzisiaj na zielono nieznacznie zyskują, a po wypłacie XTB 3,33 na plusie, NWI 2% na plusie, czy CM Pharma 1,36, na minusie mamy APS Energy prawie 4%, Asseco Pol 3,5, 3% TS Games. Liderzy obrotu TS Games 8400, XTB 8300, 7400 Play czy Asseco Pol 4,5 bańki. Jeżeli chodzi o spółki gamingowe, zobaczmy sobie dzisiaj Games Operator. No, nasz debiutant tegoroczny 23% na pięknym obrocie wykręcili do góry. One More kontynuuje rajd wzrostowy 12,7%, Creepy Jar 11% do góry. No już niedługo się zbliży do 1000 zł za jedną akcję. Sonka 10%, Warsaw 8,24 na plusie. A jeżeli chodzi o spadki, zerknijmy. Dzisiaj Vivid obrywa 4,85, Moonlight 4,76, CI Games 3,63, Sherry 3,45. Liderzy obrotu dziś to oczywiście Król, bo bez niego to nie ma oczywiście szans na wyższe obroty na innych spółkach. 72 miliony, 3 zaledwie setne na minusie, 13 i prawie pół miliona na 11bit, TS Games 8400, 7 4700 Playway, Games Operator prawie 4 banki, 3300 Creepy Jar, One More, Sonka i Movie Games grubo powyżej bańki. I lecimy teraz z bankami. Banki BNP dzisiaj 3,45, Millennium 2,70, PKO BP 1,72 i to są te największe dzisiaj wzrosty, a jeżeli chodzi o ujemne wartości, to Santander dzisiaj 3% w dół, liderem spadków, handlowy 2,91, Santander drugi 2,5%, czy ING, również Getin i Alior poniżej 2% na minusie. Jeżeli chodzi o PKO BP, to liderem obrotu dzisiaj jest 115 baniek, PKO SA 50 milionów i praktycznie w miejscu 22 setne na plusie, Santander 15,12, Alior sam indeks urósł 14 setnych, 4270 punktów, a dzisiaj na gamingu, gdzie oczywiście shorty były w grze, 31 320 punktów, 1,37 na minusie. W branży odnawialnych źródeł energii biomas dzisiaj no, budzi się, bo nawet obrót wystrzelił. Co tam się na biomasie ciekawego dzieje? Daj znać w komentarzu. 7,76% do góry, Termo 5,54%. Na minusie mamy dzisiaj tylko 3, LQ 2,78, Interaolt 1,9 czy 1,27 Novavis. W obrotach to Biomas jest dzisiaj liderem tego zestawienia, czyli naprawdę coś ciekawego musi się dziać. 915 tysięcy, 01 Cebaton 604 409 Remor Solar. I jeżeli chodzi o indeksy dzisiaj, no to zobaczmy, że energia po prostu wystrzeliła 10% do góry kosmicznie, MS Bas 8%, Leki 2,7%, Media 1,76%. Z głównych indeksów WIG 20 na plusie 1795 punktów, 45 setnych na plusie. Zerknijmy, no głównych indeksów tutaj jeszcze mamy SWIG 80, 13 391 punktów, 77 setnych na plusie, a mWIG 40 od razu mi się rzuca tutaj w oczy, 3528 punktów, prawie 0,5% na minusie. Liderem spadków dziś w indeksach jest Games 1,37 na minusie, Info 1,29 na minusie i 1,27 WIG CE. Jeżeli chodzi o szczegóły, zerknijmy na WIG20, największy indeks. Tutaj popatrz, co się dzieje. Tauron kosmicznie wystrzelił 16% do góry, to jest pokłosie oczywiście informacji, którą pokazywałem wcześniej. PGE 14% do góry i nieznacznie powyżej zera, PKO BP jeszcze 1,72, 1 na mBanku, JSW na plusie, PKO, SA, Lotos i CCC bez zmian, Orange, a na minusie mamy Santandera 3%, Alior 2,11, Dino 1,56, trzycyfrowy 1,38. Liderzy obrotu to PKO BP 115 milionów, Tauron 109 i 104 na PKN Orlen i PGE 95. No, widzimy, że energia dzisiaj rozegrała ten rynek, bardzo konkretne wzrosty i oczywiście obroty. mWIG 40 i popatrzmy, Enea 8,53 również pięknie urosła, Mabion 4,35, Energa 3,73 i po pozostałe spółki, tak jak widzisz, nie ma tego zbyt dużo, a zobaczmy również na spadki. Forte 4,41 na minusie, Stalprodukt 3,81, Asseco 3,54, TS Games 3,12. Jeżeli chodzi o obroty, no to dzisiaj 11bit 13,5 miliona, Enea 12,700, 12 milionów Amrest. To są ci liderzy dzisiejszego obrotu. Zerknijmy na małe spółki na SWIG 80. Co ciekawego się tutaj wydarzyło. Newag liderem 11,5%, DataWalk 10%, OAT 7,23%, Bioton 6,70%, Police 5,93%. To są ci liderzy dzisiejszych wzrostów na SWIG 80. Przewijam, spokojnie sobie możesz zatrzymać, spokojnie sprawdzić to całe zestawienie, które tworzę tutaj dla Ciebie i zobaczmy PBKM obrywa najmocniej w tym indeksie 5,42 na minusie, Serinus 4,76, Prair 4,71, Voxel 4,65, CI Games 3,63. Liderzy obrotu dziś to, zobaczmy kto tutaj dzisiaj, Mercator 6 milionów 2800, DataWalk Trakcja 2,5, OAT dwie bańki, dwie bańki również APPL, Astarta bańka 900, bańka 700, Medical, Rafako bańka 100. Zobaczmy na New Connect, czyli indeks dla wszystkich wilków z GPW. Co ciekawego tutaj się dzieje? Inbook, jak widzimy 54% do góry kosmicznie, oczywiście do weryfikacji. Ciekawe co tam się dzieje. Surfland 42% do przodu, potem mamy kolejne Acrebi 37, Blutax 31, czy kolejne spółki na fajnych obrotach, BB Invest 20%, tutaj mamy Telgam 20%, co jeszcze jest na obrocie? One More 12, tutaj mamy Śląskie 11, 11, Creepy Jar, od razu po obrotach nam się to rzuca. Pamiętaj, że New Connect, no niestety to jest oczywiście dużo większe ryzyko niż główny parkiet, musisz to uwzględnić w swojej strategii, a największe spadki to Fiten dzisiaj obrywa 45%. Co z tego, że taki obrót, jeżeli masz w portfelu, no to niestety jak się zalogujesz, to zobaczysz coś takiego. Binary obrywa 26%, Synerga 18, prawie 19, tutaj mamy większy obrót, CWA obrywa 15, czy na przykład LG Trade 12.
48 tysięcy, następna spółka, od razu łatwo po obrotach wyłapać się, że coś jest nie halo pewnie na tych spółkach, skoro jest dynamiczny zjazd na podwyższonym obrocie, warto to weryfikować, to są bardzo istotne rzeczy, jeżeli chodzi o obroty. Creepy Jar 3 miliony 300, lider New Connectu, One More, Bańka 800, Bańka 600 Invention, Sonka, Bańka 400, Blisko, Bańka 400, Movie Games, Śląskie i Inogin powyżej miliona. Jeżeli chodzi o WIG, zerknijmy na indeks szeroki. Co tutaj ciekawego na tym rynku się dzisiaj wydarzyło, jakie spółki dzisiaj namieszały najmocniej w tym zestawieniu i oczywiście statystyki. Jak widzimy, MOI 50% do góry, ale zaraz zweryfikujemy, czy już mamy potwierdzenie, czy też nie. Jak to w ogóle wygląda? Zobaczmy. Potem mamy Games Operator 23%, kolejna spółka 20%, 19 Slepzak, Redan 18, 16 Tauron, Pozbud 15, 14 PG, Newag 11, 11 Lubawa, DataWalk 10, no naprawdę pięknie. Dzisiaj transakcji zawarto 134 441 sztuk i obroty dziś no, przekroczyły miliard, 107 milionów 769 625 zł. MOI potwierdzone już 32% na plusie. Pamiętaj, że jutro trzy wiedźmy, tak więc no, obroty, szczególnie pod koniec sesji, ta ostatnia godzina jest dynamiczna. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to oczywiście odsyłam Cię do artykułu, linka podrzucę w opisie. Spadki na WIG-u dzisiaj najmocniejsze na Plaza Center 39,32, GL Cosmet 6,88, CNT 5,88, PPK M 5,42, Remek 5,21 i to są te największe dzisiaj spadki na WIG-u. A co dzisiaj i co jutro się wydarzy, oczywiście Ci podrzuciłem już na jakinwestować.com, tam sobie możesz przejść i spokojnie się zapoznać z informacjami, które na rynek oczywiście napłyną. Tutaj masz trzy wiedźmy. Jutro bardzo ważny dzień, trzeci piątek miesiąca. Warto się zapoznać z tym, jeżeli jeszcze nie wiesz, info podkleję Ci oczywiście pod opisem i info. Zobaczmy, co jutro się święci. Widzimy, że mamy raporty jeszcze za ubiegły rok. Mamy również dużo walnych, czyli będą też informacje odnośnie dywidend, które będę aktualizował na bieżąco oczywiście u Ciebie. Czyli jutro jednym słowem zapowiada się bardzo ciekawy dzień z racji tego raz, że to jest koniec tygodnia. Będą na pewno informacje również płynąć ze świata. Trzeba być czujnym. No i trzy wiedźmy. Myślę, że obroty na pewno będą jutro bardzo zacne, jeżeli chodzi o sesję, tak więc warto mieć rękę na pulsie, obserwować, co się dzieje, no i na pewno będą i perełki, i będą spółki, które będą dynamicznie zrzucane. Sam możesz się odnieść do tego, które z nich zasługują na to, żeby umieścić się na przykład na hitach New Connectu, czy też na szybkiej liście podglądu, na które warto zwracać uwagę, które mogą być pompowane, a które będą zrzucane przez rynek. Oczywiście czas pokaże, a jutro podsumujemy sesję i zobaczymy, co ciekawego się wydarzy. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za Twoje wyniki, trzymaj się, hej!